Byłam tą cichą dziewczyną w rodzinie. Nie robiłam hałasu, nie narzucałam się. Nie prosiłam o nic więcej niż odrobinę uwagi, może mały gest, że ktoś mnie dostrzega. Ale w naszym domu takie rzeczy nie były rozdawane. Trzeba było być głośnym, ekstrawaganckim, albo po prostu kimś innym niż ja. Moja siostra piękna, pewna siebie, otoczona przyjaciółmi była zawsze w centrum wszystkiego. Mama. Zaślepiona jej potencjałem. Tata. Obecny fizycznie, nieobecny emocjonalnie. A ja. Byłam tłem. Dodatkiem. Milczącym, niewidocznym świadkiem ich życia. Przez lata robiłam coś, czego nigdy nie pokazali, że warto. Pracowałam. Cicho. W cieniu. Gdy oni świętowali urodziny znajomych, ja siedziałam nad projektami. Gdy jechali na weekendy, ja trenowałam, uczyłam się, budowałam coś, co wtedy wydawało się bez znaczenia. I wtedy nadszedł ten dzień. Zaproszenie na uroczystą galę wręczenia ogólnopolskich nagród. Nie byłam tylko nominowana, byłam jedną z finalistek. To było coś więcej niż wyróżnienie. To był mój moment. Po raz pierwszy miałam być widoczna. Z duszą na ramieniu wręczyłam im zaproszenia. Wiedziałam, że może zlekceważą. Ale nie byłam gotowa na śmiech. Nie mamy czasu na głupie nagrody. Idziemy na koncert. Powiedziała moja siostra, nawet nie patrząc mi w oczy. Mama wzruszyła ramionami. Tata dodał z obojętnością. Tylko nie miej do nas pretensji. Patrzyłam na nich. Serce mi pękało, ale uśmiechnęłam się. W porządku. Tylko że tego wieczoru na ich oczach, transmitowane na żywo w telewizji, wszystko się zmieniło. I po raz pierwszy w życiu to oni zamilkli. Trzymałam zaproszenia w rękach przez kilka dni. Może to głupie, ale nie chciałam ich wręczyć od razu. Czekałam, aż będzie odpowiedni moment. Chciałam, żeby to zabrzmiało jak coś ważnego, bo dla mnie to było wszystko. Rok pracy, nieprzespane noce, tysiące godzin ciszy, kiedy wszyscy gdzieś wychodzili, a ja zostawałam. Tylko ja i mój cel. W końcu, w piątek wieczorem, zebrałam się na odwagę. Siedzieli w salonie siostra z telefonem, mama coś gotowała, tata z gazetą. Weszłam cicho, jak zawsze. Mam dla was coś, zaczęłam. Podałam im koperty. Oficjalne, z logiem wydarzenia. Ogólnopolska Gala Młodych Talentów. Na chwilę zapadła cisza. Mama otworzyła swoją kopertę pierwsza. Przeczytała szybko i wzruszyła ramionami. To jakaś szkolna uroczystość. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, siostra prychnęła.
Nie mamy czasu na głupie nagrody. Ja mam bilety na koncert, przypominam. W dodatku w pierwszym rzędzie. Sorry, ale serio, jakieś dyplomy to nie nasza liga. Zabolało. Ale to tata dobił wszystko. Nie spojrzał nawet na zaproszenie. Powiedział cicho, bez emocji. Tylko nie miej do nas pretensji. Nie miałam siły dyskutować. Nie chciałam błagać. Po prostu skinęłam głową. W porządku. Ale w środku coś się we mnie zamknęło. Coś, co przez lata dawało im drugie, trzecie, dziesiąte szanse. Wtedy zrozumiałam, że nie chodzi o brak czasu. Chodziło o brak chęci. Brak wiary. Brak miłości wyrażonej w najprostszy sposób. Jestem z ciebie dumny, a. I właśnie wtedy postanowiłam, że ten wieczór, nawet bez nich, będzie należał do mnie. Nie trzeba krzyczeć, żeby zranić. Czasem najwięcej bólu niosą słowa wypowiedziane obojętnym tonem, między jednym łykiem kawy a wiadomością na telefonie. I właśnie takie padły tamtego dnia. Po w porządku z mojej strony nie zapadła cisza. Wręcz przeciwnie, temat mojego zaproszenia stał się żartem. Wyobrażacie sobie ją na scenie? Zaśmiała się siostra, nie odrywając wzroku od ekranu. Nie wiem, czy więcej ludzi przyjdzie na tę galę, czy do kiosku po gazety. Mama uśmiechnęła się krzywo. Ale w sumie dobrze, że czymś się zajmuje. Przynajmniej nie siedzi w kącie. Choć nagroda. Nie wiem za co. Tata tylko mruknął coś pod nosem. Chyba ambitna, ale w jego ustach brzmiało to jak kpina. Siedziałam obok. Nie płakałam. Nie odpowiedziałam. Znałam te mechanizmy. Zawsze, kiedy coś osiągałam, natychmiast to umniejszali. A jeśli osiągała to moja siostra, były kwiaty, zdjęcia, posty w mediach społecznościowych. U mnie cisza. Czasem jednozdawkowe aha. Pamiętam, jak rok wcześniej dostałam wyróżnienie za projekt badawczy. Byłam jedyną dziewczyną w finale. Wróciłam do domu pełna nadziei, trzymając dyplom. Mama spojrzała i powiedziała: To nie jest jeszcze praca, prawda? Lepiej by było, gdybyś poszła w coś praktycznego, jak twoja siostra. A teraz? Teraz dostałam szansę, by stanąć przed setkami ludzi. Na scenie. W świetle reflektorów. Ale w ich oczach to wciąż było nic. Zimne słowa. Zwykłe zdania. Ale brzmiały we mnie jak krzyk. Jak echo, którego nie da się zagłuszyć. I właśnie dlatego zaczęłam przygotowywać się tak, jakby ten wieczór miał być moim jedynym momentem.
Bo może tak właśnie było. W porządku. To dwa najcichsze, a jednocześnie najgłośniejsze słowa, jakie kiedykolwiek wypowiedziałam. Powiedziałam je z uśmiechem, żeby nie dać im satysfakcji, że coś mnie boli. Powiedziałam je spokojnie, choć serce waliło mi jak szalone. Ale to w porządku nie znaczyło zgody. To znaczyło, już niczego od was nie oczekuję. Wyszłam z salonu, zamknęłam drzwi swojego pokoju i usiadłam na podłodze. Patrzyłam przez chwilę w okno, próbując zrozumieć, dlaczego to tak boli. Przecież znałam ich. Wiedziałam, czego się spodziewać. A jednak w głębi serca znów miałam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Że może usłyszę chociaż jedno proste. Dobrze zrobiłaś. Ale nic takiego nie padło. Tylko cisza. Albo gorzej drwiny. I wtedy poczułam coś dziwnego. Nie gniew. Nie rozpacz. Tylko spokój. Tak, bolało. Ale pierwszy raz w życiu poczułam, że nie jestem im winna niczego. Nie muszę ich przekonywać. Nie muszę zabiegać. Nie muszę błagać o obecność, na którą i tak nie zasługują. Wyjęłam sukienkę, którą planowałam założyć na galę. Wcześniej myślałam, że będzie to wieczór rodzinny, zdjęcia, wspólne chwile, może nawet dumne spojrzenia mamy. Ale teraz? To miał być mój wieczór. Tylko mój. Bez ich oczekiwań, ocen, porównań. I wiesz co? W tamtym w porządku po raz pierwszy był mój głos. Nie cichy, nie bojaźliwy. Prawdziwy. Zamknęłam oczy. Oddychałam głęboko. Zaczynałam rozumieć, że nieobecność ludzi, którzy cię ranią, to też błogosławieństwo. Dla nich to była tylko jakaś głupia nagroda. Dla mnie to było wszystko. Nie chodziło o statuetkę. Nie o dyplom. Chodziło o lata, których nikt nie widział. Wstawałam o piątej trzydzieści, żeby przed szkołą popracować nad projektem. Chodziłam spać, kiedy reszta domu już dawno spała albo bawiła się w salonie, głośno śmiejąc się przy serialach. Kiedy moja siostra chodziła na imprezy, ja siedziałam z laptopem i robiłam notatki, szukałam rozwiązań, uczyłam się programowania, choć nikt mnie tego nie nauczył. Wszystkiego musiałam nauczyć się sama. Ale największym wysiłkiem wcale nie był sam projekt. Tylko to, żeby codziennie nie rezygnować z siebie, nawet gdy nikt nie wierzył, że mam do czegokolwiek talent. W szkole też nie byłam w tą popularną. Nie miałam paczki znajomych, nikt nie rezerwował mi miejsca w ławce. Ale był jeden nauczyciel informatyki, który raz, zupełnie niepozornie, powiedział: Masz coś w sobie. Jakąś cierpliwość i pasję. Nie zmarnuj tego, kropka.
To zdanie trzymało mnie przy życiu przez miesiące. I to on zgłosił mnie do konkursu. Pomógł uwierzyć, że można być kimś ważnym, nawet jeśli nikt nie bije ci bro. Projekt, nad którym pracowałam, dotyczył czegoś, co mnie osobiście dotykało: komunikacji z osobami wykluczonymi cyfrowo starszymi, niepełnosprawnymi, samotnymi. Dlaczego? Bo wiedziałam, jak to jest czuć się niewidzialną. Włożyłam w ten projekt nie tylko wiedzę. Włożyłam serce. Całą swoją historię. A teraz, kiedy dostałam zaproszenie na ogólnopolską galę jako jedna z finalistek, czułam, że to nie tylko moja szansa. To był dowód, że jestem więcej warta, niż mi mówiono. Oni tego nie wiedzieli. Bo nigdy nie zapytali. Nigdy się nie zainteresowali. Ale ja wiedziałam. I to wystarczyło, by tamtej nocy stanąć na scenie prosto, z podniesioną głową. W sobotę dom był pełen ruchu, ale nie mojego. Siostra krzątała się po kuchni, nakładając kolejne warstwy makijażu, wybierając między dwoma sukienkami. Mama doradzała jej, komentując każdą fryzurę. Tata z kolei grzebał przy biletach i rezerwacjach parkingu, żeby zdążyć na czas. To koncert życia, powtarzała siostra. Nie mogę się spóźnić. On gra tylko raz w Polsce. Starałam się nie słuchać, ale wszystko do mnie docierało. Każde słowo. Bo przecież dla nich to był wieczór. Ich wieczór. Wypełniony muzyką, światłami, śmiechem, tylko nie ze mną. W swoim pokoju powoli zakładałam sukienkę, którą kupiłam miesiąc temu. Klasyczną, elegancką, może zbyt skromną jak na wielką galę, ale była moja. Zrobiłam delikatny makijaż, spojrzałam w lustro. I po raz pierwszy nie pytałam, czy wyglądam dobrze? Pytałam, czy jestem gotowa pokazać się światu bez nich? Przed wyjściem zeszłam do przedpokoju. Stałam tam chwilę, cicho, z nadzieją, że może ktoś spojrzy. Powie. Powodzenia. Albo chociaż. Dasz radę. Ale mama właśnie szukała torebki. Siostra poprawiała włosy. Tata kończył rozmowę przez telefon. Minęłam ich niezauważona. Jak cień. Drzwi zamknęły się za mną bez echa. Wsiadłam do autobusu ubrana jak na ważną galę, otoczona ludźmi zmęczonymi zakupami, zimną styczniową szarością. Ale we mnie coś płonęło. Nie był to gniew. To była determinacja. Wiedziałam, że ten wieczór, choć nie miał być ich świętem, będzie moim zwycięstwem. Gdy wysiadłam z autobusu, w pierwszej chwili poczułam chłód. Nie tylko ten zimowy, styczniowy. Chłód miasta, które pędziło swoim rytmem i chłód świadomości, że jestem tu sama. Gmach, w którym odbywała się gala, był ogromny. Przeszklony front, czerwony dywan, kamery.
Grupa ludzi z identyfikatorami krzątała się przy wejściu. Niektórzy mieli rodziny. Rodzice robili im zdjęcia, partnerzy poprawiali kołnierzyki. Były uśmiechy, śmiech, ciepło. A ja trzymałam zaproszenie i po prostu szłam dalej. W środku pachniało nowością, nerwowością i marzeniami. Sala była pełna, ale mimo setek osób wszędzie czułam ciszę. Taką, która rodzi się z napięcia. Taką, która mówi, to może być najważniejszy moment twojego życia. Zajęłam miejsce w trzecim rzędzie. Sama. Po mojej lewej chłopak w garniturze z ojcem, po prawej dziewczyna trzymająca dłoń mamy. Spojrzałam na scenę. Wtedy zgasły światła. Rozbrzmiała muzyka, projektory rozświetliły ciemność, prowadzący wszedł na scenę i rozpoczął galę. Wszystko działo się jak w filmie. Zapowiedzi. Kategorie. Krótkie przemowy. Oklaski, flesze, nazwiska. Ale mnie nie interesowało nic prócz jednej kategorii. Innowacja społeczna roku. To właśnie tam zgłoszono mój projekt. To właśnie tam miałam się dowiedzieć, czy moje ciche godziny pracy miały znaczenie. Nagle zobaczyłam kamerę. Dużą. Ustawioną dokładnie na środek sceny. Transmisja na żywo. Wiedziałam, że gdzieś w domu moi rodzice to widzą. Może zerkają, może z nudów zostawili włączone. Może śmieją się, oglądając jednym okiem, zanim koncert się zacznie. Nie wiedzieli, że za chwilę kamera skieruje się na mnie. A teraz kategoria Innowacja społeczna roku. Sala nagle ucichła jeszcze bardziej, choć wydawało się, że to niemożliwe. Na ekranie za prowadzącym pojawiły się nazwiska trójki finalistów. Wśród nich moje. Czarno na białym. Wielkie litery. Nazwisko, które tak długo znaczyło nic dla tych, którzy powinni byli być pierwsi, by je docenić. Siedziałam nieruchomo. Nie oddychałam. Czułam, jak ręce mi drżą, ale nie opuszczałam wzroku. Wpatrzona w scenę, jakby od tego zależało wszystko. A zwycięzcą zostaje w... Cisza. Ułamek sekundy. Jedno uderzenie serca. I potem głos. Anna Kosińska. Sala wybuchła oklaskami. Reflektory odwróciły się w moją stronę. Usłyszałam swoje imię po raz pierwszy z dumą. Niewypowiedziane ze zniecierpliwieniem. Nie jako przeszkoda. Jako osiągnięcie. Ludzie wokół wstawali, klaszcząc. Podeszłam do sceny jak w transie, czując, że nogi mam jak z waty. Ale kiedy weszłam na podium i spojrzałam w tłum, nie szukałam nikogo znajomego. Bo wiedziałam, że nie ma ich tutaj. Nie przyszli. Nie chcieli. Ale kamera była.
Czerwona lampka na jej froncie świeciła wyraźnie. To znaczyło jedno, telewizja transmitowała to na żywo. I nagle przez ułamek sekundy zobaczyłam ich oczyma. Tam w domu, między jedną przekąską a odpalaniem streamu koncertu. Zobaczyli mnie. Na scenie. W świetle. Z nagrodą w ręku. I nie mogli tego zatrzymać. Nie mogli tego zignorować. Nie mogli już odwrócić wzroku. Bo cały kraj właśnie widział, co oni przez lata pomijali. W salonie mojego rodzinnego domu telewizor grał gdzieś w tle. Siostra właśnie poprawiała makijaż, czekając na przyjazd taksówki. Mama pakowała przekąski do torby. Tata jednym okiem zerkał na ekran, drugim przeglądał wiadomości. I wtedy na ekranie pojawiło się znajome nazwisko. Znajoma twarz. Znajomy głos. Zamarli. To Anna? Spytała mama, jakby nie wierzyła własnym oczom. Ale jak? To na żywo. Siostra odwróciła się powoli. Spojrzała na ekran. Na mnie stojącą na wielkiej scenie z mikrofonem w ręku, w eleganckiej sukni, wśród bro ludzi, którzy mnie nie znali, ale widzieli mnie. Nie wiedziałam, że to takie coś, wymamrotała cicho. Ale nie było już miejsca na tłumaczenia. Tata nic nie powiedział. Usta lekko rozchylone. Dłonie zaciśnięte na podłokietnikach fotela. W tej jednej chwili wszyscy przestali mówić. Zniknęły koncerty, plany, żarty. Zniknęła ich pewność, że wiedzą wszystko o mnie. Została tylko cisza. I ekran. I obraz dziewczyny, którą przez całe życie mieli pod nosem, a której nigdy nie widzieli naprawdę. Nie musiałam im nic mówić. Nie musiałam krzyczeć, patrzcie, udało mi się. Bo to, co zobaczyli, i krzyczało za mnie. Wiedzieli, że to, co kiedyś uznali za głupią nagrodę, było w rzeczywistości czymś, czego nigdy nie zrozumieli i, i może już nie zdążą. Kiedy odebrałam statuetkę i mikrofon znalazł się w mojej dłoni, przez chwilę patrzyłam na salę. Setki par oczu. Reflektory. Milczenie. I wtedy przyszło to, co chciałam powiedzieć całe życie. Ale nigdy nie było miejsca. Nigdy nie było słuchaczy. Aż do teraz. Wzięłam głęboki oddech i powiedziałam spokojnie, wyraźnie. Ta nagroda nie jest tylko za projekt. To za wszystkie chwile, kiedy wierzyłam w siebie, choć nikt inny nie wierzył. Za każdą noc spędzoną w ciszy. Za każdy uśmiech, który musiałam udawać, kiedy brakowało wsparcia. W sali zrobiło się jeszcze ciszej. Nawet operator kamery zamarł. Chciałam podziękować jednej osobie, mojemu nauczycielowi, który zobaczył we mnie coś, czego nie widział nikt inny.
Dzięki niemu zrozumiałam, że nie trzeba być głośnym, żeby mieć wartość. I że wartość człowieka nie mierzy się oklaskami bliskich, tylko tym, czy potrafi wstać, kiedy wszyscy go ignorują. Zatrzymałam się na chwilę. A potem dodałam powoli, ale pewnie. Wiem, że dziś ktoś ogląda mnie w domu. Może z zaskoczeniem. Może z niedowierzaniem. Ale chcę, żebyście wiedzieli, już nie czekam na wasze brawa. Już nie muszę. Nie było owacji. Było coś więcej. Szacunek. I wyzwolenie. Wróciłam późno. Gala się skończyła, gratulacje, zdjęcia, kilka uprzejmych rozmów. Nikt nie pytał, dlaczego jestem sama. I to było dobre. Nie musiałam niczego tłumaczyć. W końcu nikt mnie nie zasłaniał. W drzwiach domu było cicho. Zegar tykał. Buty mojej siostry rzucone pod ścianę. Kurtka ojca na krześle. Weszłam powoli do kuchni, pusto. Na stole leżał otwarty laptop, a na ekranie stopkłatka z gali. Zatrzymana dokładnie w chwili, gdy stałam na scenie z nagrodą w dłoni. Obok zostawione opakowanie po chipsach. I cisza. Usłyszałam kroki. Mama weszła z korytarza, spojrzała na mnie i przez chwilę nie powiedziała nic. Potem wypowiedziała tylko jedno słowo. Widziałam. Tyle. Ani przepraszam. Ani jestem dumna. Tylko widziałam. I wiecie co? Kiedyś by mi to nie wystarczyło. Ale dziś. Wystarczyło aż za bardzo. Bo wiedziałam jedno. Zobaczyć mnie dopiero wtedy, kiedy zobaczył mnie cały kraj, to nie jest żaden zaszczyt. To spóźniona obecność. A spóźniona obecność nie leczy ran. Nie krzyczałam. Nie mówiłam nic. Tylko przeszłam obok niej, cicho, spokojnie. I zamknęłam drzwi pokoju, który od dziś nie był już schronieniem przed nimi. Był początkiem czegoś nowego. Nie czekałam już na oklaski. Bo czas na nie minął. Nie każda historia kończy się pojednaniem. Nie każda rodzina zasługuje na to, by stać przy tobie, kiedy świecą reflektory. Czasem największą siłą jest odejść w ciszy, z podniesioną głową i już nie oglądać się za siebie. Nie dla zemsty. Nie z żalu. Ale dlatego, że w końcu widzisz siebie tak wyraźnie, jak nigdy wcześniej. Bo kiedy całe życie czekasz, aż ktoś cię dostrzeże, a potem sam, a stajesz w świetle bez ich zgody, bez ich wsparcia, bez ich bro. Odkrywasz, że nie potrzebujesz widowni, by być wystarczającym. Dziękuję, że byliście tu dziś ze mną. Czasem właśnie takie historie pokazują, jak wiele osób nosi w sobie podobne blizny, niewidzialne, ale prawdziwe.